Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film. Grzegorz Krychowiak został opluty w trakcie meczu. Barcelona zamyka klubową telewizję. Pracę ma stracić nawet 120 osób. Marco Reus, a także Alejandro Garnacho podpisali nowe umowy z obecnymi klubami. Natomiast BVB traci punkty i może stracić także pozycję lidera. Trener Juventusu obrażał Inter po przegranym meczu w Pucharze Włoch. Fernando Santos tak naprawdę nie chciał meczu z Niemcami, a Cezary Kulesza potwierdził, że dojdzie do pożegnania Jakuba Błaszczykowskiego. Gorąco zachęcam, aby do nas dołączyć i subskrybować kanał, no bo dzięki temu nie ominą Was najnowsze informacje ze świata piłki nożnej. Pamiętajcie o tym, że swoje newsy możecie podsyłać mi na Instagrama, link macie oczywiście na dole w opisie. Ja Wam życzę miłego dnia i zapraszam do oglądania. Liga Saudyjska jest popularna dzięki Cristiano Ronaldo, ale w innych meczach czasami także jest ciekawie i emocjonująco. W pojedynku Al Ittihad z Al Shabab, w którym to występuje Grzegorz Krychowiak, padły 3 bramki, a co ciekawe, to każda z nich została zdobyta po rzucie karnym. Al Ittihad ostatecznie wygrało 2-1, no i tym samym umocniło się na pozycji lidera tabeli. W tym meczu obejrzeliśmy jednak czerwoną kartkę właśnie dla zawodnika Al Ittihad, a to z tego powodu, że próbował on opluć albo i opluł Grzegorza Krychowiaka, a po chwili splunął także na kolegę Polaka z drużyny. Takie zachowanie nie umknęło sędziemu, który za takie coś oczywiście wywalił go z boiska. I słusznie. Mam jednak nadzieję, że komisja ligowa zbierze się i zawiesi go na kolejne spotkania i chłopak odpocznie sobie nieco dłużej, bo na pewno na to zasłużył. Cristiano Ronaldo po 3 meczach w ligowych rozgrywkach bez trafienia w końcu się przełamał, a jego drużyna pewnie pokonała Al Raed 4-0. Portugalczyk dał prowadzenie po 4 minutach i pomimo tego, że był na boisku do samego końca, to ani więcej bramek nie zdobył, ani też nie asystował. Tym samym Portugalczyk w 15 spotkaniach, jakie udało mu się rozegrać, zdobył 12 bramek. Manchester United stracił punkty w meczu z Tottenhamem. Rywalizacja w Londynie rozpoczęła się wyśmienicie dla Czerwonych Diabłów. Szybkie prowadzenie dał Jadon Sancho, a rajd Marcusa Rashforda zakończył pierwszą połowę spotkania. Prowadzili 2-0, no i nic nie wskazywało, że gra zmieni się w drugiej części tego meczu. A jednak Ryan Mason dokonał bardzo dobrych zmian i dobrze nastawił swoich zawodników na odrabianie strat, bo to się udało. Pedro Porro oraz Son doprowadzili do wyrównania. Tak w tym momencie prezentuje się tabela Premier League. Co może być ciekawe, to trójka pomocników United, czyli Eriksen, Bruno i Casemiro. Jak się okazuje, to w tym sezonie Manchester United nie przegrał ani jednego meczu, jeżeli wymieniona trójka rozpoczynała mecz od pierwszej minuty. A jeżeli już mówimy o United, to wczoraj doszło do odnowienia umowy z obecnie kontuzjowanym Argentyńczykiem Alejandro Garnacho. Podpisał on nową umowę na kolejne 5 lat. Po tym, co ten zawodnik pokazywał w tym sezonie, to na pewno bardzo dobra decyzja i powinna cieszyć kibiców tego klubu.
Nowy kontrakt, tyle że zdecydowanie krótszy, podpisał Marco Reus. Zawodnik BVB odnowił umowę z obecną drużyną o kolejny rok do końca sezonu 2023-2024. Tak powiedział piłkarz po podpisaniu umowy. Jako zespół, podobnie jak wszyscy nasi fani, mamy jeden wielki cel, na którym wszyscy się koncentrujemy. Pomijając to, nadal mam wielkie pragnienie, aby dać siebie wszystko dla klubu, w którym spędziłem ponad połowę życia. Dla mnie wciąż nie ma nic lepszego niż strzelanie goli przed najlepszymi kibicami na świecie i na najpiękniejszym stadionie świata i wspólne świętowanie zwycięstw. A jak z tym mistrzostwem będzie? Okazuje się, że może być nieciekawie. A to z tego powodu, że wczoraj BVB punkty straciło z Bochum. Rywalizacja zakończyła się remisem po 1. Co ciekawe, to bramki padały w 5 i 7 minucie spotkania, a w 65 mieliśmy naprawdę wielką kontrowersję. Adeyemi w tej sytuacji padł w polu karnym rywali, ale sędzia uznał, że wszystko jest ok i nie dał rzutu karnego. Czy słusznie, nie mi to oceniać, ale wydaje się, że to może być jedno wielkie nieporozumienie, ponieważ kontakt w tej sytuacji był ewidentny. Zarząd FC Barcelony zdecydował już oficjalnie, że 30 czerwca tego roku zostanie zamknięta klubowa telewizja Barca TV. Koszt prowadzenia całego przedsięwzięcia to 8 milionów euro rocznie i jak się okazuje, zostało to zrobione, aby ograniczyć koszty w celu dostosowania się do warunków finansowego fair play. Co więcej, oznacza to, że nawet 120 osób straci pracę. Jak donosi włoskie La Gazzetta dello Sport, po rewanżowym meczu Juventusu z Interem w Pucharze Włoch doszło do niemałej sprzeczki między działaczami obu klubów. Choć to Inter wygrał i tym samym awansował do meczu finałowego, to Massimiliano Allegri miał wypalić do szefostwa Interu, że są gówniani i ten sezon zakończył na 6. pozycji w Serie A. To właśnie na tej pozycji obecnie się znajdują, ale pozostało jeszcze kilka meczów do końca tego sezonu, więc wszystko może się zdarzyć. Media donoszą, że w szatni starej damy Massimiliano Allegri miał także powiedzieć swoim zawodnikom, że nie mogą pozwolić na to, aby Inter awansował do Champions League. Juve jednak na to wpływu mieć nie będzie, a to z tego powodu, że z Interem po prostu już nie zagrają. Fernando Santos w rozmowie z Jackiem Kurowskim wyraził swoją niechęć do rozegrania meczu z reprezentacją Niemiec. Ważny jest nie mecz z Niemcami, tylko z Mołdawią. W porządku, wszystko już zostało zaplanowane i nic z tym nie można zrobić. Szanuję to, ale jeśli teraz zostałbym zapytany, czy mamy rozegrać ten mecz, odpowiedziałbym, że nie. To nie jest mi potrzebne. To na pewno nie będzie test. Oni prezentują inny styl. Niemcy nie grają tak jak Mołdawia. To zupełnie coś innego niż to, do czego będę przygotowywał piłkarzy przed meczem z Mołdawią. To nie ma najmniejszego sensu. Oczywiście to ma sens, jeżeli chodzi o stosunki między Polską i Niemcami, o PZPN. Gdyby byłoby to już po eliminacjach Euro i ktoś zapytałby, czy chcę grać z Niemcami, to powiedziałbym, że tak. Z tymi słowami naszego trenera ciężko się jest nie zgodzić. Faktycznie mecz z Niemcami odbędzie się kilka dni przed spotkaniem eliminacyjnym i to on może pokrzyżować przygotowania na Mołdawię. Z drugiej jednak strony, jeżeli w 2-3 dni nie jesteśmy w stanie przygotować się na takiego rywala jak Mołdawia, to jak się to ma do meczów turniejowych na Euro czy Mundialu? I od razu pojawia się pytanie, na jakim poziomie jest polska piłka nożna, że aż z takim strachem podchodzimy do tego spotkania.
Piłeczkę trenerowi odbił jednak prezes PZPN Cezary Kulesza. Selekcjoner nie może być zaskoczony tym wyborem, ponieważ od dawna wiedział, że staramy się o taki mecz towarzyski. Jako federacja dostajemy od UEFA pieniądze za prawa transmisyjne. Pojawiło się wolne okienko i musieliśmy mieć sparring partnera. Jesteśmy do tego zobligowani umową. Próby umówienia rywala na ten termin rozpoczęliśmy, zanim Fernando Santos został selekcjonerem. 16 czerwca będzie również miało miejsce pożegnanie Jakuba Błaszczykowskiego z reprezentacją Polski. To potwierdził już prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezary Kulesza. Jeżeli polski piłkarz pojawi się na boisku, to pobije rekord Włodzimierza Lubańskiego, czyli piłkarza z najdłuższym stażem w reprezentacji Polski. 17 lat i 80 dni. Tyle będzie dzieliło pierwszy i ostatni mecz Jakuba Błaszczykowskiego z orzełkiem na piersi. W przypadku Włodzimierza Lubańskiego to 17 lat i 25 dni. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League Crystal Palace zagra z West Hamem United, Brentford kontra Nottingham Forest, a Brighton zmierzy się z Wolverhampton. We francuskiej Ligue Lille kontra Ajaccio. W niemieckiej Bundeslidze Eintracht Frankfurt zagra z Augsburgiem, a Union Berlin versus Bayer Leverkusen. We włoskiej lidze AS Roma w hitowym pojedynku zmierzy się z AC Milanem, a również interesującym pojedynkiem na pewno będzie starcie Torino z Atalantą. W hiszpańskiej La Lidze Real Madryt kontra Almeria, a FC Barcelona zmierzy się z Realem Betis. Natomiast w naszej polskiej ekstraklasie Jagiellonia Białystok, Warta Poznań, Zagłębie Lubin, Widzew Łódź, a Piast Gliwice kontra Pogoń Szczecin. Na dziś to koniec. Dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Koniecznie ocencie ten film i subskrybujcie kanał. Obejrzyjcie także ten poprzedni film, bo tam mówiliśmy o polskim kibicu, który został wyrzucony z Camp Nou. To dość interesująca historia. Ja Wam jeszcze raz życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!